Get ready.
To nie był łatwy rok dla nikogo. Na szczęście pojawiło się kilka fajnych gier, które umiliły ostatnie 12 miesięcy. Ja 2020 standardowo pożegnam swoją topką gier ogranych w tym roku. I przypominam zasadę, że na listę trafiają gry, które po raz pierwszy zagrałem w tym roku, a niekoniecznie w nim wyszły. O niektórych produkcjach robiłem osobne materiały i linki do nich znajdziecie w opisie. Zaczynajmy! W sumie bez żadnej większej zapowiedzi pojawiła się nowa gra z serii XCOM i bardzo dobrze, bo nie miałem czasu jakoś specjalnie się na nią nastawiać. I jeszcze cena, która wprost mówiła, że mamy do czynienia ze spin-offem. I biorąc to pod uwagę, to jest to udana produkcja, ale poziomem nie dogoniła nawet XCOM Enemy Unknown. Wszystko w Chimera Squad to skondensowane mechaniki dużej produkcji i to nie wszystkie. Możemy trenować nasze jednostki, czy prowadzić badania nad nowymi technologiami wspomagającymi nas w walce. Głównie na potyczkach gra jest skupiona i działa to wyśmienicie jak zawsze. W trakcie kampanii dochodzą do nas nowe jednostki ze swoimi unikatowymi zdolnościami. I co jest cechą charakterystyczną tej części, zrekrutować możemy też kosmitów czy hybrydy. Uniwersum rozwija się w ciekawą stronę i jestem ciekaw, co z tego wyniknie i kiedy zobaczymy trójkę. Jak lubicie XCOMy i im podobne, to nie będziecie żałować czasu z Chimera Squad. To niesamowite, że od ponad 25 lat cały czas gramy w Dooma i seria nie straciła nic ze swojej miodności z początku lat 90. Choć nie będę ukrywał, że bardziej podobała mi się poprzednia odsłona, to Doom Eternal to nadal świetna strzelanka zachowująca esencję serii. Eksterminacja demonów daje taką samą frajdę jak zawsze i z przyjemnością likwiduje się kolejne fale piekielnej armii. A bronie to sam miód. Choć nie podoba mi się, że z shotguna zrobiono podstawową broń i zupełnie nie czuć teraz jego mocy. Jest strasznie słaby. Trochę zyskuje, jak już go ulepszymy, bo ekwipunek, nasz strój oraz statystyki możemy podnosić znajdowanymi przedmiotami. Doom Eternal skupił się nieco bardziej na warstwie fabularnej. Dla mnie nie ma ona znaczenia, ale jak kogoś interesuje lore Dooma, to czemu nie? Największą nowością są elementy platformowe i mi akurat one przypadły do gustu. Są niezbyt skomplikowane, a urozmaicają zabawę. Kolejna odsłona klasyka dała radę. Dragon Ball Z Kakarot jest jak wehikuł czasu, przenoszący do beztroskich lat 90., Gdzie największy problem był wtedy, kiedy nie obejrzało się nowych dwóch odcinków Smoczych Kul na RTL 7. To właśnie ta nostalgia jest najmocniejszą częścią gry i jej wadą, bo nie oferuje nic więcej niż ciepłe wspomnienia. Na plus na pewno można zaliczyć system walki, zwłaszcza w niektórych momentach fabularnych jarałem się jak małe dziecko. Jest tu dynamicznie i czuć potęgę naszych bohaterów, choć jest banalnie prosta i ciężko tu przegrać. Świetny jest feeling z poruszania się po mapach, zwłaszcza latając poczujemy się jak bohater anime. Mocno przeciętne są aktywności poboczne, które nudzą się dosyć szybko. Tak samo zadania poboczne, które są nudnymi fetch questami, ale wynagradzają za to fanów wieloma smaczkami. No i nie mogło zabraknąć zbierania smoczych kul, które po skompletowaniu spełnią nasze życzenie. Elementy RPGowe są dosyć proste. Jest rozwój postaci, zdobywają one też poziomy doświadczenia, nic nadzwyczajnego. Gra nie jest pozbawiona problemów technicznych, a najgorsze są ekrany ładowania. To zdecydowanie gra skierowana dla fanów serii. Jeśli się do nich nie zaliczasz, to szybko się znudzisz. Jeśli chcesz poznać moją szerszą opinię na temat Kakarota, to zobacz moją recenzję zalinkowaną w opisie. Lubię gry, gdzie trzeba rozwiązywać zagadki. Mogę się wtedy oszukiwać, że jestem mądry, bo sobie radzę. AI The Somnium Files pozwala mi się takim poczuć, oferując ciekawą zagadkę kryminalną z elementami science fiction. Przez większość rozgrywki czujemy, jakbyśmy grali w klasyczną przygodówkę. Podróżujemy od lokacji do lokacji i rozmawiamy z innymi postaciami. Zabawa zaczyna się, kiedy trafimy do tytułowego Somnium, czyli ludzkiej podświadomości. W niej musimy łamać blokady mentalne, co wiąże się z wykonywaniem odpowiednich czynności. I na rozgryzieniu, co mamy zrobić oraz jak zmieścić się w limicie czasu, polega cała zabawa. W grze jest pełno kontrastów, bo raz mamy ciężki klimat, a chwilę potem mamy wszechobecność japońskiego tytułu. Skoczna muzyka czy głupkowate dialogi, jak wyciągnięte żywcem z anime. Kiepsko też z postaciami, ale nadrabia to wciągająca historia. Więcej o grze dowiecie się z mojego podglądu na arhn.eu. Siódma odsłona Resident Evil to moje pierwsze poważne podejście do tej serii i dostałem właściwie to, co sobie po niej wyobrażałem. Na początku wprowadza nas w grę horror, by z czasem zmienić się w survival horror. Są ciekawie zaprojektowane lokacje zachęcające do eksploracji, jest niezła historia i nie brakuje zagadek. Walki z bossami są ciekawie wyreżyserowane, choć niektóre mogłyby być dla mnie krótsze.
Podoba mi się, że musimy z głową korzystać z dostępnych zasobów, bo są one limitowane. Wystrzelamy się z całej amunicji albo zużyjemy wszystkie dostępne lekarstwa i stajemy pod ścianą. Gra ma też dla mnie idealną długość, nie kończy się za szybko, ale też się nie dłuży. Gra spodobała mi się na tyle, że zagram w część ósmą oraz w growe plany wpisałem remake drugiej części. Haven to miła i kojąca odskocznia od dużych produkcji. Para zakochanych ucieka ze swojej rodzinnej planety, na której zgodnie z prawem trzeba się związać z osobą skazaną przez tak zwanego matchmakera i według niego to nie sobie są przeznaczeni.
You never told me. What did your mate look like?
Nie mogący pogodzić się z rozstaniem kochankowie postanawiają uciec, by mogli być ze sobą.
I don't know. Didn't you get her file from the matchmaker? Yeah, I did.
Po wylądowaniu na planecie Source ich statek ulega uszkodzeniu.
But I never really looked at it. Seriously? You're not even curious?
Zadaniem gracza jest go naprawić.
Well, no.
Jednak w trakcie eksploracji okazuje się, że nowy świat skrywa w sobie jakąś tajemnicę.
I already knew you. Whatever. Come on. We'll look at it together.
Relacje pomiędzy dwójką bohaterów śledzi się z dużą sympatią.
Oh, all right.
Poruszanie się po świecie gry jest bardzo przyjemne i łatwo je opanować. Przez to jesteśmy zachęcani do obserwowania ładnych widoków i spotykania nietypowych okazów zwierząt. To gra RPG i pomysł, aby to więź między parą, a nie doświadczenie rozwijało bohaterów, świetnie pasuje do narracji.
Nice one. Are you all right?
Walka nie jest przesadnie trudna, ale wciąga.
Target locked. You know what to do.
Dostępne mamy dwa rodzaje ataków oraz obronę.
Ah, meet my boyfriend.
Pierwszym zadaniem w walce jest odkryć sposób na rozwścieczone zwierzę, a później oczyścić je z tajemniczej rdzy, bo w tej grze nie zabijamy. Oprócz tego trzeba pamiętać o zbieraniu zapasów żywności, z których przygotujemy posiłki. Choć od pewnego momentu trochę Haven wydaje się wydłużać czas gry na siłę, to fajna przygoda z pełnymi ciepła cutscenkami.
That didn't seem to bother him much.
Survival z ciekawym wątkiem fabularnym mającym drugie dno. Jeśli chcecie poczuć się jak Bear Grylls albo lubicie klimat rodem z serialu Lost, to warto Green Hell dać szansę. Wraz ze swoją żoną trafiamy do amazońskiej dżungli, jednak nasza lepsza połówka znika, próbując nawiązać przyjaźń z tubylcami. W ten sposób zaczyna się walka o przetrwanie. Zebranie jedzenia oraz wody i zbudowanie sobie schronienia to dopiero początek. Musimy zadbać również o nasze zdrowie, unikać trującej czy chcącej nas pożreć fauny, atakujących nas dzikusów czy robali potrafiących wejść nam pod skórę. Zasady gry są przekonujące i realistyczne. Każde niepowodzenie odbija się na zdrowiu psychicznym bohatera, w końcu zaczyna słyszeć głosy, a w ostatniej fazie psychozy wyobraża sobie dzikusów zdolnych zadać prawdziwe obrażenia. Oprócz trybu fabularnego jest też swobodna sandboxowa rozgrywka, a ogrywać grę można w kooperacji. W Green Hell na początku nie wiemy, co robić i jesteśmy tak samo zagubieni jak bohater, ale z czasem naturalnie uczymy się gry.
Pierwsze Watch Dogsy były dla mnie dosyć średnią grą. Praktycznie nic z niej nie pamiętam, oprócz tego, że nie chciała być po prostu kolejnym Grand Theft Auto i szukała swojej własnej tożsamości. Druga część Patrz Psów rozbudowuje mechaniki jedynki, dodając nowe elementy i sprawdziło się to naprawdę świetnie. Dla mnie to gra stawiająca bardziej na elementy skradane niż na akcję w przeciwieństwie do GTA. Choć naturalnie można złapać za broń i eksterminować wszystko na swojej drodze, więc jak to lubi. Wszystko jednak sugeruje graczowi, że zadania lepiej wykonywać po cichu. I to sprawdza się naprawdę dobrze. Hakowanie kamer, żeby zdobyć poufne dane, proste elementy logiczne, wykorzystanie drona czy skoczka, żeby się przekraść. Sprawia to naprawdę przyjemność i trzeba ruszyć głową, żeby nie zaalarmować wroga. O fabule za dużo nie jestem w stanie powiedzieć, bo niezbyt mnie zachwyciła. Może dziadzieje, ale jest dla mnie zbyt młodzieżowa. Te wszystkie teksty, gesty czy zachowania, czułem się trochę nieswojo. Sam pomysł miasta kontrolowanego przez korporacje, które wiedzą wszystko o mieszkańcach, też nie jest niczym nowym. To nie dla historii warto sięgnąć po Watch Dogs 2, a dla naprawdę dobrego gameplayu. Jak wspominałem w materiale o Kotorze, uniwersum Gwiezdnych Wojen zawsze przyciągało mnie bardziej ze względu na gry niż filmy. Jednak ostatnie produkcje od EA z marki Star Wars niezbyt mnie interesowały, ale to się zmieniło za sprawą Jedi Fallen Order. Ten tytuł przypominał mi, ile frajdy daje bycie Jedi i machanie mieczem świetlnym. Walka w grze jest satysfakcjonująca, a wraz z poznawaniem kolejnych ruchów i otrzymywaniem nowych umiejętności daje coraz więcej radości. Potyczki potrafią być naprawdę efektowne. Główny bohater jest interesującą postacią, która przekonująco ewoluuje wraz z rozwojem historii i z przyjemnością obserwuje się jego drogę od padawana do Jedi. Fallen Order to pod względem mechaniki trochę taki Souls-like, pozwalający wybrać poziom trudności, a w kwestii eksploracji trochę taki Uncharted. Zwiedzimy kilka planet, starożytnych grobowców ukrytych na nich i będziemy wyczyniać różne akrobacje niczym Nathan Drake wspomagany mocą, by dostać się do celu. Lokacji nie jest w grze za dużo, ale są one ładne i różnorodne. Gra czerpie też swoje mechaniki z gatunku Metroidvanii i choć backtracking jest tu częsty, to dzięki nowym umiejętnościom dostaniemy się do wcześniej niedostępnych lokacji. Po ostatnich grach z tego uniwersum od Fallen Order nie spodziewałem się dużo i zostałem bardzo pozytywnie zaskoczony. Bawiłem się zdecydowanie lepiej niż na ostatnich filmach. Breath of the Waifu, jak niektórzy złośliwie nazywają Genshin Impact, zainteresowało mnie sporo przed premierą, ale nie sądziłem, że w momencie wydania gry zyska tak dużą popularność. Choć darmowa, to ogromna produkcja oferująca więcej niż niejedna płatna gra.
Jak najbardziej są okazje do wydania pieniędzy, no bo jakoś gra musi na siebie zarobić, ale można się bawić świetnie bez inwestycji. Ściągając grę dostajemy duży, otwarty świat z masą znajdziek, zagadek, sekretów i różnorodnych zadań. I gra zyskuje nową zawartość wraz z kolejnymi patchami, więc ma szansę długo pożyć. Bardzo podoba mi się dynamiczna walka oparta o żywioły i ich łączenie w kombosach. Wszystko uprzyjemnia piękna, kolorowa grafika, świetnie wpasowująca się w moje poczucie estetyki. Jednak trzeba pamiętać, że gra jest w pełni darmowa, a co za tym idzie, niesie za sobą pewne naleciałości z gier free to play. Kampanii nie można jeszcze ukończyć, trzeba czekać na patche dodające kolejne rozdziały opowieści. Choć prawdę mówiąc jest ona taka sobie. Do tego rozpoczęcie niektórych zadań fabularnych wymaga wbicia odpowiedniego poziomu konta. Ten na szczęście szybko wpada poprzez aktywności poboczne. Genshin Impact to gra typu gacha, gdzie za punkty kupujemy tak zwane wishe, które mogą dać nam losową nową postać lub bronię.
みんながジンさんのため に用意した 異論パーティーですよ。
Bohaterów i ekwipunek możemy ulepszać, co wymaga farmienia odpowiednich przedmiotów i w pewnym momencie na tym zaczyna się skupiać zabawa.
ジンが倒れたっ て聞い てみんな心配 したんだよ。
Nie wszystkim to się może spodobać, ale zanim do tego dojdzie, to w grze spędzi się więcej czasu niż w niejednej produkcji.
ジン さん、い つも一人で たくさん仕事を抱えて大変だから。
Genshin Impact to naprawdę fajna przygoda, która wciąga na długie godziny.
せっ かくつかの間の 休息を 得られたんだ。いっつも仕事に没
Słyszałem dobre opinie o A Hat in Time, ale nie sądziłem, że wciągnie mnie ta gra aż tak bardzo. To trójwymiarowa platformówka pełna uroku i przywodząca na myśl wspomnienia z dzieciństwa. Mocną stroną produkcji jest na pewno przyjemne sterowanie bohaterką, jest ono bardzo płynne. Zdolności zdobywamy kolekcjonując włóczkę, z której wyszywamy nowe czapki. Tym samym zyskujemy dostęp do nowych miejscówek. W A Hat in Time spodobało mi się, że nie ma tu przesadzonej ilości zawartości. Jest jej akurat na około 10 godzin zabawy, podczas których nie zdążymy wpaść w rutynę i znudzenie. Pobiegamy po pomysłowych lokacjach z oryginalnymi mechanikami i nieraz pośmiejemy się, słysząc zabawne dialogi. Grając byłem zauroczony, bo spodziewałem się dobrej platformówki, a dostałem przemyślaną i pełną niesamowitej magii grę, która wywołuje uśmiech na twarzy. Tym bardziej robi to wrażenie, jak weźmiemy pod uwagę, że to budżetowa produkcja. Wraz z pojawieniem się pudełkowej kolekcji składającej się z remasterów trzeciej, czwartej i piątej Yakuzy, rozpoczął się mój mini maraton tej serii zakończony najnowszą odsłoną. Like a Dragon zmieniło gatunek i stało się JRPG. Nawiązuje przy tym do najlepszych, bo można tu zobaczyć wpływ Final Fantasy, Pokemonów czy Persony. I z tej transformacji wyszła jedna z moich ulubionych części tej serii. Nowy bohater to postać, z którą można się zżyć, a jego przyjaciele to fajna ekipa.
Nowy system walki nie stracił nic ze swojego uroku i choć jest turowy, to nie brakuje w nim dynamiki. Do tego doszły absurdalnie cudowne animacje towarzyszące potężnym atakom, przy których człowiek śmieje się od ucha do ucha. Niestety Yakuza jest kiepsko wyważona i przez większą część czasu nie natrafimy na jakieś wyzwanie, ale w pewnym momencie odbijamy się od ściany i musimy grindować. Bardzo podoba mi się umieszczenie gatunku RPG we współczesnej Japonii. Zrobiono to naprawdę pomysłowo, na przykład zastępując klasy postaci zawodami. To świetnie przemyślana gra, miejscami pozytywnie szalona, z wciągającą historią i masą aktywności pobocznych. O Personie mógłbym mówić długo. Dlatego na temat wersji Royal stworzyłem dwa różne materiały o nowościach na moim kanale i pełną recenzję na arhn.eu. W Personie 5 jestem szczerze zakochany, a rozszerzona wersja tylko to uczucie pogłębiła. Nowa zawartość świetnie pasuje do całości i wywołała u mnie masę emocji. Nowi bohaterowie mają poruszającą historię, kampanię wciągającą fabułę ze świetnym antagonistą, a usprawnienia gameplayu sprawiają, że gra się jeszcze przyjemniej. No i ta genialna muzyka, która towarzyszy mi po dziś dzień. Ani minuta z ponad setki godziny zabawy nie była zmarnowana. Tutaj się zatrzymam, bo mógłbym o Personie mówić do następnego roku, bo to moim zdaniem jedna z gier dekady, definiująca gatunek JRPG. Zamiast tego zerknijcie do linków w opisie kierujących do moich materiałów na temat tej gry. A jeśli nie macie dostępu do PlayStation 4 lub 5, to sprawdźcie Personę 4 Golden, która wyszła w tym roku na pecety i jest dostępna na Steamie. Będziecie się bawić równie dobrze co przy piątce, bo obie to genialne gry. I tak, o czwórce też jest materiał na moim kanale.
それベタなセリフだけどグッとくるな。
W ten sposób żegnamy rok 2020 i wchodzimy w 2021. Oby był lepszy od poprzedniego i wynagrodził nam trudy tego, co za nami. Życzę Wam szczęśliwego nowego roku. Na koniec będę wdzięczny za zostawienie łapki w górę. Dajcie znać w komentarzu, jakie dla Was były najlepsze gry 2020. Wpadnijcie też na mojego Facebooka i Twittera. Teraz zostawiam was z propozycją innych moich filmów. Do usłyszenia.